Jak pomnażyć swoje pieniądze, swój majątek, swój kapitał yy, lub Twojej rodziny? No właśnie, pewnie zastanawiasz się, jak to robić, skoro wiesz, że yy, Bóg chce, żebyś był absolutnie zamożny, bogaty. I mam nadzieję, że już widzisz, że Bóg chce, żebyś był obrzydliwie bogaty. Nie tak dawno wstukałem właśnie w internet, bo prowadziłem warsztaty chwilę temu z dzieciakami o pieniądzach. Myślę, a to było moje hasło. Bóg chce, żebyś był obrzydliwie bogaty. Wstukałem w, w Google i co? I jest książka. Co zrobiłem? Niezwłocznie ją kupiłem. Świetna. Do tego Cię zachęcam, ponieważ dzisiaj chciałem Cię zachęcić, że jeśli jeszcze nie czytasz, nie zgłębiasz wiedzy, nie czerpiesz od osób, które już zdobyły swój pierwszy milion lub miliard, zachęcam. Polak, Umysł miliardera, napisał wiele wywiadów z miliarderami dolarowymi z całego świata jako pierwszy. Natomiast jak Cię to przeraża, poczytaj o właśnie milionerach. Czy poczytasz Bodo Schafera, Droga do finansowej wolności, czy Harvarda Ekera, Bogaty, biedny, różny mentalnie, czy Błędy finansowe opisywane w Biblii. Jak nie lubisz czytać, to mam dla Ciebie rozwiązanie: audiobooczki. Świeżo jestem właśnie po y, posłuchaniu, bo od, odgrzebałem y, Bogaty katolik, leżał u mnie długo. Y, I co? No i w Wielkim Poście, czyli Wielkiej Zmianie Myślenia, w końcu się za niego zabrałem. Rewelacja, polecam. Y, I Boża ekonomia, Twoje pieniądze się liczą. Jak widzisz, pewnie nierozpakowane, czeka jeszcze na mnie, żeby y, zgłębić. Czemu książki, czemu audiobooki i czemu inspirowa- inspirowanie się y, od milionerów? Ponieważ oni to przeżyli. Oni też pokazują, że Bóg absolutnie chce, żebyś był bogaty. Mało tego, żebyś był obrzydliwie bogaty. I pokazuje, że absolutnie każdy może być wolny finansowo. Tylko, no właśnie, pytanie, czy tego chcesz, czy tego w swoim sercu pragniesz i czy masz na tyle dużą wolność w sobie, że ufasz Bogu i ufasz sobie, że możesz być wolnym finansowo i cieszyć się absolutnie tym, że jesteś obrzydliwie bogaty, przelewa się, masz życie absolutnie, jak w Jana dziesięć dziesięć, czyli Bóg chce, żebyś miał życie w pełni obfitości na każdej płaszczyźnie życia.
Dzisiaj książki, wybierz sobie jedną, zaplanuj, później wybierz sobie drugą, zaplanuj i tak, żebyś, no właśnie, przynajmniej do majówki dwie książki przeczytał. Dlaczego co najmniej dwie? Ponieważ mam nadzieję, że wiesz, że ponad sześćdziesiąt siedem procent Polaków absolutnie nie czyta. Jeśli zaczniesz czytać mądre książki, które Cię rozwijają, będziesz w tym gronie ludzi, którzy mają przestrzeń, żeby się rozwijać, być w tym trzydziestu procentach ludzi, a później, no właśnie, eksplodować mądrością. Do tego Cię zachęcam, czyli zaczynamy w wielkiej zmianie myślenia czytać mądre książki. Mądre to takie, które się zmieniają, żebyś był codziennie lepszy, żebyś stawał się zamożniejszy i bogaty w każdej płaszczyźnie i dziedzinie życia, również z pieniędzmi. Więc dzisiaj te książki, jak nie, te audiobooczki i co? I pewnie zobaczyłeś, że tu jest jeszcze mądra planszówka. Gra dwa tysiące czternastego roku, Przebiegłe wielbłądy. Pewnie zobaczyłeś, jak nigdy w nią nie grałeś, polecam. Mi tą grę pomogła odkryć moja chrześnica, Tereska. Serdecznie pozdrawiam, jeśli oglądasz. Ta gra pokazuje jedną rzecz, że jeśli nie ryzykujesz, nigdy, absolutnie nigdy nie wygrasz. I Bóg do tego Cię zachęca, żebyś zaryzykował, bo On jak nas stwarzał i stwarzał świat, zaryzykował. W wielbłądach też nie wygrasz i to jest jedyna gra, którą znam, że tam się krzyczy, tam jest bardzo dużo emocji, więc do tego Cię zachęcam, a jak na nią popatrzysz jeszcze mądrze, to ona delikatnie Cię nauczy właśnie pomnażania, inwestowania i odkryjesz skłonność do ryzyka, taką mądrą, żebyś zwyciężał, bo chcę, żebyś zwyciężał, nie żebyś za każdym razem był gdzieś tam na szarym końcu, tylko żebyś się uczył zwyciężać, przezwyciężać trudności. Także to co? Do dzieła i mam nadzieję, że na weekendzie będziesz grał świetną grę ze swoimi przyjaciółmi, z rodziną. Do zobaczenia.